Dzień dobry, dzisiaj, moi drodzy, szybka rolka, malutkie nieruchomości i ogromne zyski, wzrost inwestycji pięćdziesiąt procent i sam prezes firmy Eco Rental Box. Cześć prezesie.
Witam, witam. Cześć.
Cześć Paweł. Wygodnie jak w kawalerce?
Tak, to tylko trzy metry kwadratowe, ale jednak wygodnie.
Ile, powiedz, płaci klient za taką powierzchnię?
Przy rocznym jest to sto pięćdziesiąt złotych netto, przy miesięcznym sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za metr kwadra-, za całą taką komórkę.
Ile masz na placu tutaj takich modułów?
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt modułów.
Mhm.
A za większe ile płaci klient?
Realnie mówiąc, przy takiej największej dwunastce to jest jakieś pięćset złotych przy miesięcznym, czterysta pięćdziesiąt złotych przy opłacie rocznej, prawda? Czyli klient wynajmie na rok z góry sobie i ma tą cenę wtedy zapewnioną lepsze. To jest akurat dwunastometrowa.
Tu jest ten większy?
Mhm. Akurat puste.
Czy jest możliwe wygenerowanie pięćdziesiąt procent stopy zwrotu tutaj?
Jak najbardziej. Jest to realne.
No to zapraszamy Was do środka tej komórki, zapraszamy Was do tego biznesu.
Do policzenia, nie?
Więcej szczegółów na Waszej stronie internetowej. Ja życzę powodzenia, kawał pomysłu.
Dzięki serdecznie.
Znowu przegrałem.
Dzięki bardzo.
Dobrego dnia. Hej!
Trzymajcie się.